Cześć, z tej strony Mateusz ze sklepu internetowego Pneumatyka.eu. W tym filmie pomogę Ci wybrać Twój zestaw do tynkowania natryskowego. Nakładanie tynków strukturalnych z pomocą pistoletu tynkarskiego lub tynkownicy i kompresora pozwala zaoszczędzić czas i pieniądze inwestora, ponieważ jest znacznie szybsze i bardziej wydajne niż tynkowanie ręczne, a mając odrobinę wprawy uzyskujemy lepszy efekt wizualny. Jeżeli jesteś na etapie wykończenia ścian i zdecydowałeś się na nałożenie tynku strukturalnego, interesuje Cię zapewne, jaki pistolet tynkarski, kompresor do tynkowania i akcesoria wybrać. Tynkowanie natryskowe z wykorzystaniem kompresora to proces nakładania tynku na powierzchnię za pomocą pistoletu z użyciem sprężonego powietrza. Po napełnieniu pojemnika pistoletu tynkarskiego tynkiem nakładamy na przygotowaną powierzchnię ruchem kolistym warstwy tynku, trzymając pistolet prostopadle do powierzchni w odległości około 25 cm, aż do osiągnięcia odpowiedniej grubości warstwy. Dyszę pistoletu dobieramy w zależności od grubości ziaren w tynku. Poprzez zmianę ciśnienia w górę lub w dół ustawiamy prędkość nakładania, która będzie zależna od gęstości, grubości ziaren i struktury stosowanego tynku. Do tynkowania ręcznego potrzebne są zazwyczaj dwie osoby, z których jedna narzuca materiał, a druga go stale rozciera. Tynkowanie natryskowe za pomocą pistoletu i kompresora może z powodzeniem wykonywać jedna osoba, a i tak zrobi to szybciej niż dwie osoby ręcznie. Istotne jest również to, że zużywa się mniej materiału na metr kwadratowy powierzchni. Reasumując, oszczędzamy dużo czasu i materiału małym kosztem amortyzacji sprzętu i prądu. Należy pamiętać, że dysza pistoletu do tynkowania jest większa niż w pistolecie lakierniczym i zużywa przez to sporo sprężonego powietrza. Do tynkowania w pojedynkę dyszą 4 mm można zastosować nawet niewielki kompresor tłokowy zasilany prądem o napięciu 230 V. Dzięki temu niemal każdy może zacząć tynkować bez wielkich nakładów finansowych. Taki zakup zwraca się już przy tynkowaniu jednego domu, a kompresor zostaje. Oprócz kompresora potrzebny też będzie pistolet do tynkowania, filtr i przewód do sprężonego powietrza z szybkozłączami. Wydajność potrzebna do skutecznego tynkowania przy dyszy 4 mm to około 200 litrów na minutę. Należy pamiętać, że do tynkowania wystarcza ciśnienie robocze na poziomie około 4 bar. Taki kompresor będzie się dość często załączał podczas pracy, dlatego dla użytkowników profesjonalnych zalecam zakup modelu o większej wydajności. Dobrym przykładem niewielkiego amatorskiego kompresora do tynkowania jest kompresor tłokowy taki jak ten. To kompresor zasilany napięciem 230 V z silnikiem o mocy 2,2 kW o wydajności na wejściu 280 litrów na minutę przy ciśnieniu 8 bar. Kompresor jest wyposażony w 50-litrowy zbiornik na sprężone powietrze. Do tego ten model wyposażony jest fabrycznie w filtroreduktor z separatorem cyklonowym. Jeżeli inny kompresor tego nie ma, należy kupić takie urządzenie osobno, który jest niezbędny do tynkowania. Jest to bardzo przydatny dodatek, który wyróżnia go na tle innych produktów. Oznacza to, że ten kompresor idealnie nadaje się do tynkowania bez jakichkolwiek przeróbek.
W przypadku tego kompresora sprawa jest bardzo prosta, bo sprawą filtracji sprężonego powietrza i nastawy ciśnienia mamy już tutaj rozwiązane. Dlatego potrzebne będą jedynie pistolet do tynkowania i przewód lub wąż doprowadzający powietrze z kompresora. Do tynkowania przy użyciu tego kompresora dobrym rozwiązaniem jest pistolet do tynkowania Airpress AP45260. Pistolet jest sprzedawany wraz z zestawem dysz o różnych rozmiarach 4, 6, 8 mm. Pojemność zbiornika na tynk to 5 litrów, co zapewnia optymalny balans pomiędzy ciężarem narzędzia a możliwą do wytynkowania powierzchnią. Ostatnim dodatkowym elementem, który potrzebny jest przy tynkowaniu, to porządny przewód z szybkozłączkami. Przewody są zazwyczaj sprzedawane w odcinkach 5, 10, 15 i 20 metrów. W przypadku węży i przewodów, którymi należy dostarczyć sprężone powietrze, to najlepiej użyć węża do sprężonego powietrza. Do amatorskich zastosowań wystarczy zwykły wąż ciśnieniowy. Ze względu na to, że przewody spiralne mają mniejszy przepływ powietrza i mniejszy komfort pracy, to Wam jako potencjalnym profesjonalistom polecam wąż hybrydowy Frost. Wąż Frost jest odporny na uszkodzenia i na różnice temperatur. Podczas wyboru węża warto zastanowić się, czy będzie on często używany, czy raczej garażowo lub czy będzie narażony na przetarcia i inne uszkodzenia mechaniczne. Jeżeli tak, to lepiej wyposażyć się w profesjonalny wąż pneumatyczny taki jak PRESSMANN Frost, który zachowuje elastyczność i wytrzymałość zarówno w bardzo wysokich temperaturach, nawet do 80 stopni, jak i w niskich do minus 20. Bezpieczne szybkozłącza, takie jak te, zapewnią Ci bezawaryjną pracę na długie lata. Więcej na ten temat znajdziesz w moim innym filmie, który nagrałem kilka miesięcy temu. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi udało Ci się znaleźć przynajmniej na sam początek dobry zestaw do tynkowania. Jeżeli masz jakieś pytania, zostaw je w komentarzu, postaram się na nie jak najszybciej odpowiedzieć. Wszelkie informacje na temat zaprezentowanego przeze mnie zestawu znajdziesz pod tym filmem, w opisie tego filmu wraz z linkami do naszego sklepu internetowego pneumatyka.eu. Ja bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na naszym kanale pneumatyka.eu, kliknij w subskrypcję, kliknij w dzwoneczek, a my widzimy się już w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!